Krzysztof Budka, Forum Polskiej Gospodarki. Dzień dobry, witamy z Kongresu 590 w Rzeszowie. Moim gościem pan Andrzej Sadowski, prezydent Centrum imieniem Adama Smitha. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Andrzeju, inflacja to jest dzisiaj największy problem polskiej gospodarki?
Największym problemem od lat jest chaos, który tworzą kolejne rządy, a inflacja jest elementem tworzącym chaos. I zauważmy, zgodnie z definicją kiedyś Stefana Kisielewskiego, że o ocenie tego, co się działo w PRL-u, że to nie kryzys, to rezultat. Także inflacja nie jest elementem przyrody, jest rezultatem prowadzenia polityki proinflacyjnej w ostatnich latach i przez Narodowy Bank Polski, i przez polski rząd.
Czyli to nie jest tak, że ona spadła nam z nieba jako dopust Boży, tylko generalnie myśmy ją, przepraszam za wyrażenie, wyhodowali.
Zauważmy, że jeszcze przed pandemią w marcu 2020 roku inflacja rok do roku w Polsce wzrosła o 100% i była na poziomie ponad 4,7%, czyli osiągnęliśmy już wtedy przed inflacją taką inflację, jaką Francja miała po zakończeniu pandemii w roku 2022. I wtedy już powinny być podejmowane działania przez Radę Polityki Pieniężnej i Narodowy Bank Polski, o co od 2018 roku wnioskował jeden z jej członków ówczesnego składu Rady, dr Kamil Zubelewicz. Także to nie była kwestia, że nikt nie zdawał sobie sprawy z narastającego zagrożenia zbliżającej się szybkimi krokami inflacji, tylko niestety we właściwym czasie nie zaczęto podejmować działania, a dzisiejsze są całkowicie już można powiedzieć spóźnione wobec skali tego, z czym mamy na co dzień do czynienia.
No właśnie, pojawia się coraz więcej głosów mówiących o tym, że podnoszenie stóp procentowych nic tak naprawdę nie dało, w sensie nie zahamowało inflacji, za to z drugiej strony powoduje bardzo duży problem dla małych i średnich biznesów, dla konsumentów i że tak naprawdę na tę chwilę jesteśmy bliżej jakiegoś wielkiego problemu związanego właśnie z kredytami niż z zwalczeniem inflacji. Pan uważa, że to jest rzeczywiście słuszny pogląd, że dzisiaj już nie ma sensu w ogóle podnosić stóp procentowych?
Od samego początku mówiłem, że jeżeli nie będzie współdziałania rządu z Narodowym Bankiem Polskim i Radą Polityki Pieniężnej, to samo podnoszenie stóp procentowych jest szkodliwe. Z tego względu, że doprowadza tylko do nadpłynności w sektorze bankowym, który w żaden sposób nie musi od obywateli prosić o składanie depozytów, bo sam ma za dużo środków ze względu też na bardzo niskie oprocentowanie rezerw obowiązkowych, które cały czas Narodowy Bank Polski utrzymuje. Stąd przy utrzymującej się proinflacyjnej polityce rządu takie podnoszenie stóp procentowych szkodzi i obywatelom, którzy dzisiaj znajdują się w coraz dla siebie nieprzewidywalnej i trudnej sytuacji życiowej, spłacając kredyty, ale też dla polskich przedsiębiorców, którzy mając rozpoczęte wieloletnie inwestycje po zmianie stóp procentowych stają w obliczu zamykania tych inwestycji, które niestety będą ze stratą. Dlatego też banki de facto dzisiaj mają znakomitą rentowność, nic nie musząc robić, tylko dlatego, że Rada Polityki Pieniężnej podniosła stopy procentowe, które trzeba pamiętać ciągle są stopami ujemnymi w stosunku do realnego poziomu inflacji. I jak widać po tych kolejnych podwyżkach w żaden sposób tej inflacji nie ograniczyła, nawet nie wyhamowały, natomiast wyhamowują działalność wielu polskich firm i branż.
No właśnie, to skąd taki, znów użyję tego słowa dogmat, że koniecznie trzeba zwiększać stopy, zwiększać stopy i te naciski, jak człowiek włączy telewizor, obejrzy jednego ekonomistę, drugiego, bank NBP powinien coraz bardziej zwiększać stopy, zwiększać. Skąd jest w ogóle taki pomysł, naciski? Jak pan myśli?
To jest kwestia magizmu, magicznego myślenia, które towarzyszy w Polsce już od lat. Kiedyś rządy próbowały zmuszać też Narodowy Bank Polski i Radę Polityki Pieniężnej do obniżania, myśląc, że dzięki kolejnym obniżkom poprawi się sytuacja finansów publicznych. Ale dzisiaj właśnie też na to trzeba zwrócić uwagę, kolejne podwyżki stóp procentowych odbijają się też na rentowności długu publicznego i tego, że zaczynamy coraz więcej płacić za obsługę tego długu, stąd nie ma żadnego pożytku z tytułu podwyższania. Nie wpływa to na inflację, póki rząd będzie ciągle używał inflacji jako elementu swojej obecności w życiu, że tak powiem, publicznym, uznając moim zdaniem fałszywie, że korzyści z inflacji przewyższają straty, a tak się nie dzieje, bo wystarczy spojrzeć na bilans i co z tego, że rząd może wykazać się nadzwyczajnymi zyskami z tytułu podatków, co jest związane z inflacją, ale straty, jakie wynikają na koniec dnia z tego, że musi zapłacić więcej za zobowiązania międzynarodowe, znacznie bardziej są dotkliwe niż znacznie mniejsze zyski z tytułu inflacyjnych zysków z przychodów podatkowych.
Jest jakaś, nie wiem, no nie chcę powiedzieć łatwa recepta, ale musi być jakaś recepta, jakieś wyjście z tego błędnego koła. Co powinniśmy teraz zrobić? Jaka powinna być długofalowa polityka zarówno Banku Centralnego RPP, jak i rządu, żeby to wszystko zmierzało w dobrą, a nie w złą stronę?
Co do Narodowego Banku Polskiego, to też tutaj przypomnę słowa doktora Kamila Zubelewicza, który w roku 2021 wskazywał, że Narodowy Bank Polski prowadzi świadomą przez od lat politykę osłabiania polskiego złotego wobec innych walut i nie tylko płaciliśmy więcej za spekulacyjne ceny ropy, która w pewnym momencie bardzo szła w górę, ale płaciliśmy dodatkowo więcej ze względu na to, że Narodowy Bank Polski osłabiał polską walutę w stosunku do dolara, a w tej walucie kupujemy przecież paliwa. Stąd z jednej strony należałoby jednak przywrócić wartość polskiemu złotemu, co jest drugim celem Narodowego Banku Polski, bo pierwszym jest stabilizacja cen, a tego zadania też Narodowy Bank Polski nie zrealizował, bo dzisiaj mamy całkowitą huśtawkę, jeżeli chodzi o stabilność cen, a możliwość wyjścia dzisiaj z inflacji, która jest niezwykle trudna dla polskiego rządu, który w tych kategoriach nie myśli jako jednego z największych zagrożeń, równie niebezpiecznego jak atak wojsk obcego państwa, jest przynajmniej doprowadzenie do zrównoważenia tej nadpodaży pieniądza podażą towarów i usług. A przy tych w Polsce ograniczeniach dla działalności gospodarczej nie jest możliwe, aby pan z dnia na dzień nie tyle już otworzył fabrykę, ale dołożył kolejną linię produkcyjną, o czym kiedyś przekonał się jeden z bardziej znanych polskich przedsiębiorców, który dostał duży międzynarodowy kontrakt dla swojej fabryki i próba jej rozbudowy po ten kontrakt zajęło mu w Polsce kilka lat, natomiast w Ameryce, gdzie pojechał, zajęło mu to pół roku. To jest ta skala, że tak powiem, przepaści, która dzieli nas od normalnego świata, a tylko nad dodatkową produkcją towarów i usług można byłoby skutecznie, bez specjalnie dużych ofiar po stronie społeczeństwa, zrównoważyć tą nadprodukcję pieniądza, która jest na rynku.
Jakiś czas temu wystąpił Pan z apelem o zastosowanie publicznego listu zastawnego jako jeden z elementów, który mógłby a. uratować finanse publiczne, b. uratować oszczędności ludzi i c. wspomóc tą walkę z inflacją. Był jakiś odzew w sprawie tego apelu?
Jest to zaskakujące, że polskie rządy, mając od 20 lat sprawdzony na świecie instrument i też w Polsce, bo trzeba przypomnieć, że dokończenie budowy portu w Gdyni nie byłoby możliwe bez emisji listu zastawnego, z którego ten port został ukończony nie z budżetu państwa ówczesnego, tylko właśnie z emisji listu zastawnego. Stąd mając taki instrument pod ręką, który z jednej strony dawałby polskiemu dzisiaj społeczeństwu w czasach szalejącej inflacji możliwość obrony swoich oszczędności, ulokowanie tych środków, ale w przychodowe inwestycje w postaci właśnie tego niespekulacyjnego papieru wartościowego, który lepiej gwarantuje oszczędności niż jakiekolwiek obligacje korporacyjne czy papiery dłużne polskiego rządu, to mamy niewytłumaczalną, w żaden sposób w kategoriach racjonalnych niezrozumiałą wstrzemięźliwość do wykorzystania tego instrumentu prawnego, zwłaszcza że polski rząd nie ma co liczyć ani ten, ani nawet przyszły na pieniądze z tak zwanego KPO, bo nawet gdy one przyjdą, to ich dystrybucja w tych procedurach bardzo zbiurokratyzowanych zajmie kilka lat i efekty będą, można powiedzieć, bardziej niż śladowe. Stąd tak jak stan wojenny w czasach PRL-u w roku 1981 roku nie uratował tamtej gospodarki i tamtej władzy, tak i pieniądze z KPO nie uratują ani dzisiaj gospodarki, ani rządu, który dostanie te pieniądze do dystrybucji.
Proszę jeszcze powiedzieć, czym się różni taki list zastawny od na przykład obligacji?
Bo list zastawny jest przypisany konkretnej inwestycji, która ma charakter przychodowy, a nie obligacji, która może być zużyta, co dzisiaj ma miejsce w Polsce, na przykład na wydatki konsumpcyjne czy socjalne. Stąd ta fundamentalna różnica. Poza tym listy zastawne mają to do siebie, że mają regularne dla właściciela takiego listu, publicznego listu zastawnego, mają generować dla niego właśnie zyski. Stąd jest to zupełnie inny, niespekulacyjny instrument finansowy, który w Polsce stosuje się znikomo, a w innych państwach udział listów zastawnych jest na poziomie 1/3, a nawet więcej, jeżeli chodzi o finansowanie inwestycji infrastrukturalnych. Są nawet takie przypadki w Unii Europejskiej, że limituje się sprzedaż listu zastawnego jak i jednemu z właścicieli prywatnych linii, który lokuje wszystkie swoje nadwyżki finansowe wyłącznie w listach zastawnych.
Polacy mają oszczędności, żeby taki instrument wdrożyć?
Narodowy Bank Polski na początku zeszłego roku podał, że na kontach samych tylko obywateli, nie przedsiębiorców, nie polskich firm, znajduje się już ponad bilion złotych oszczędności, czyli mamy znacznie więcej na miejscu kapitału niż jakiekolwiek do tej pory dotacje z Unii Europejskiej i cały ten środki z tak zwanego KPO, stąd nie ma co powodu wyczekiwać tych środków, skoro na miejscu są one. Należy tylko obywatelom zagwarantować poprzez publiczny i zastawny takie warunki, gdzie dobrowolnie i mogliby je użyć, a dzisiaj Polacy niestety angażują się w różne spekulacyjne działania, czy to na rynku nieruchomości, czy też w piramidy finansowe, bo rządy nie chcą stworzyć, jak widać, skutecznej konkurencji dla nisko opłacanych dzisiaj lokat bankowych. Także, a to bez wątpienia wpłynęłoby też na zmuszenie banków do innego postrzegania pieniądza, który jest w rękach obywateli.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem był pan Andrzej Sadowski, prezydent Centrum imieniem Adama Smitha. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Dziękuję.